A, kurde, czy Sydney intro? A, ty żeś rybę złapała, ty. Żeby ciebie za rybę nie złapali. <laughs> Dobra, to poka dupę, ty. Spina się normalnie. Historię z y, bez, bezludnej wyspy. Kurde, ja to raz pykałem, nie? I na premierę chyba. Kliknij się, no. Kliknę. O, jest już ten. Jest już Miras. Kurde, ja nie wiem, czy tu nie jest... Nie wiem, czy tu nie jest są tak troszkę za... Kurde, tu wszystko tak głośno jest? Dialogów? Muzyka? Nie, może mi się wydaje. Nie no, głośno jest jak sam skurwysyn. Trzeba to troszkę obniżyć tu. Nie no, dalej głośno jest. No kurde, co wy tu robicie z tym? Teraz? Nie wiem, czy się coś zmieniło. Dobra, o co tu chodzi? Tu są jakieś, to jest w ogóle jakieś kampaninowe takie. Z kampaniną jest, z kampanią. E, Mirasa wyrzuciło na brzeg. Rozjebał się samolot. Znaczy tu jest ogólnie... Kurde, kamera. Tu jest ogólnie, że tu statek się rozjebał. O, ten, ale zostajmy, że to był samolot. Tu są też potrzeby. A co to jest? H jakieś? Głód, kurde, pęcherz, higiena, środowisko. No to już mogli sobie podarować to środowisko, bo to już jest niepotrzebne. Dobra, ale tu było coś takiego, że nakierowało nas, że jest siekiera. Podnieść. I co jest pierwsze? Zabrać siekierę. A pragnienia są? Dobra, ty prag... A to? Co to jest? A, dzień. Dobra, okej. I nawet jest zasoby są, jedzenie, kurwa, jest budowanie. Nie, no czegoś takiego to żebym się nie spodziewał. To za zasoby jest, tak? Ta, za zasoby jest. Łóżko jakieś pierdolone. Dobra, dawaj tą siekierę. Siekiera, na pewno się przyda. Ciekawe, co jeszcze na, na brzeg wyrzuciło. Tu coś jest. Przejdę się wzdłuż plaży, może znajdę coś przydatnego. Dawaj Miras, weź tu wykop. O, ale Miras już ma doświadczenie z kopania muszli. Kto pamięta, ten wie, o co chodzi. I co żeś tam? Ja jak pies kopie, co za psychol. To kufer, kufer, który dało ci się właśnie znaleźć w panelu nagród. No daj mi kliknąć, dobra. No tu postawimy. A to co to jest? No, siekiera, no. Otwórz skrzynię. Dobra, tu są jakieś podpowiedzi. A, tu nie ma nic w tej skrzyni, tak? O to chodzi. Ugasić pragnienie. Okej, tu można wypić mleczko kokosowe. Ten co robi, jaki psychol! Zostaw to! <laughs> Jaka animacja. Normalnie wydudnił całego kokosa. Jaki dudziarz. Zebrać kokosy. Czekaj. Wygłupiaj się, o. <laughs> Jaki małpiarz. Dobra, zebrał kokosiwo. Co to jest? A, dobra, musi te nazbierać na ognisko. Te, to tu jest więcej. Ale nakopał tam ty, się uspokój, Rambo. Dobra, jak czym więcej materiałów zbierę, tym więcej mogę rozpalić ogień. A gdzie jest ten ogień? Dobra, tu walniemy koło skrzyni, nie? Tego. Rozpal ogień. Miras, ja liczę na ciebie, bo ty musisz wrócić na miłowo, nie? Udało się, umiem rozpalać ogień, super. A, jeszcze jakieś schronienie musi pierdolnąć. To czekaj, to schronienie gdzie będzie? Tu schronienie, jakaś podpowiedź.
Dobra, chyba musimy jeszcze zebrać jakieś materiały. Gdzie jest jeszcze jakieś drewienko do porąbania? A, dobra, w krzakach ty sikasz, przepraszam. O, tu jest. A, dobra, to było. Okej, dobra, jest jakiś jak z tego. Jak się nazywał to? Castaway, ten film był taki. Tu, kurde. Może o, w tą stronę? Nie, w tą stronę. Tu przy krzakach? Dobra, weź tutaj. Usiądź, dobra, dawaj. Dobra, podstawy jest, ogień jest, gdzie jest spać jest. Kokosy są, woda jest, wszystko jest. To jest Miras właśnie. Czekaj, a możesz spać? Śpi. No i Kitty. Ręka jest najlepszą poduszką. I plecak, który jest wypełniony ciężkimi rzeczami. Kiedyś jak byłem w górach, to właśnie no, nie miałem poduszki i spałem w namiocie na ręce. Nie polecam. Co tu się skrada? Ty, wielka stopa przyszła. Co jest? <laughs> Co tu jest? Monkeysy przyszły. Zostaw to, ty. Musimy shotguna zrobić, że monkeysy stąd poszły. Co jest z nimi nie tak? No, to są właśnie monkeysy. Zajebały na pewno tą skrzynię. Miras, budź się ty, gościu. Ale masz, kurde, ból w opięty. Rozdział drugi, przetrwam. Co się stało? Coś splądrowało nasze... No, splądrowało. Weź, kurde, zamknij tą skrzynkę, gościu. Wstawaj stamtąd, co jest z tobą? Wykopać dół na śmieci. Jak? Popielnik pięć tysięcy. No, to jest popielnik, dobra. A gdzie mogę zbudować popielnik? No śmieci bym gdzieś dalej chciał trzymać. No dobra, będzie wszystko blisko. Ej, no mogli dać jakoś tu lepiej. Nie będę spał przy śmieciach, ty. Znaczy Mirek nie będzie spał. O dobra, tu może być. No dobra. I co teraz jest? Posprzątać w obozie. Ale, no, ale podejdź tu. Co ci się nie podoba? Coś... E... Coś mu się nie podoba Mirasowi, tylko nie wiem co. A, posprzątaj. Czy ja słyszałem, że Miras... Co ty, Miras, zrobiłeś? Czemu, Miras, schodzisz w tych? Pada deszcz, gościu. Coś ty narobił. No posprzątaj. Boże, Miras nawet tu sprawia problemy. Wyjebało go na bezludną wyspę. Próbuję mu pomóc. Popluskać się. No jak się popluskać? Ty, Miras. Kurde. Aj, kamera uciekła. Miras, uważaj, bo ci te gacie zjedzą, ty, piranie. Dobra, starczy ty, bo ty się utopisz. Chociaż z tym brzuchem piwnym to będzie to raczej ciężkie. Dobra, git. Masz mleko? Czekaj. Co ty chcesz teraz? O co ci chodzi? Iść na ryby. A jak iść na ryby? Mm, idź na ryby. Czekaj. O, poluj na rybę. Tutaj jest. Weź zapoluj na jakiegoś szczupaka, ty. Miras jak Amazonka jest. Normalnie kuje podłoże. I co, udało mu się tą rybę tu złapać, czy nie? Kuje to podłoże, jest coś, dobra. Przyrządzić rybę. To pewnie w ognisku, nie? Czy nie? Tak, na logikę. O, gotowany dorsz, dawaj. Ta, dorszy w oceanie, no tak. Chociaż dorszy są w oceanie, czy nie?
Nie wiem. Ale jak ten, jak w bambusa owinął, ty. Dobry jesteś, Miras, że ty masz takie umiejętności, to ja bym ciebie o to nie, nie podejrzewał. Bo towarzystwa ci zaczyna brakować, to możesz jakąś ten? Możesz jakąś książkę napisać? Znaczy ten y, pamiętnik? Co tu jest? Zbudować, zbadać szczątki wyrzucone. To są te szczątki? Weź się zbadaj Miras swoim okiem. Co by tu podpie... Jak dyga normalnie, jaki chłop ty. Tratwy ty możesz zbudować z tego. A to wszystko, ne? A podstawa mojej tratwy, czyli jednak. Możesz zacząć to budować w jakiś sposób? Na jakieś stosy bambusowe. Trzeba je podno... A, tu są. Dobra, czekaj. To sobie zrąbiemy. Jest normalnie w jakimś er pe gu. Dobra, tu jest kolejne do zrąbania. Tu jest. Widzę, że się zrespiło. Czekaj, weź to kliknij tu. I, i gdzie są te bambusy jeszcze? Nie ma już tych bambusów więcej. Dobra, zrąb tam co masz, Miras. I wracaj to na tą tratwę. Dobra. Zbuduj podstawy tratwy. Chłop normalnie building robi. Jak mierzy. Kurde. Niby się zna tu tego, tylko towarzystwa mu zaczyna brakować. Rozdział trzeci. Ciągle szukam tam czegoś. Miras mówi, że nie da rady sikierą bambusa zrąbać. Maczeta. Kurde, musimy znaleźć maczetę. Gdzie jest maczeta? Ej, bez kitu, gdzie jest maczeta? Zbadaj plażę. Co to jest? A można kopać w piasku? O to tu chodzi? Trzeba, bo tu się coś mi... Dobra, ma, znalazł maczetę, tak? Czy nie? A, znalazł jakiś wielki nóż. Dobra, czekaj. Maczeta, dobra, połóżmy to mu tu. Podnieś. No, dobra. <laughs> Zrobił to samo. Czyli to jest jego jakby ekwipunek. Dobra, i to trzeba przeciąć, tak? Normalnie klepane jest, zoła, kurde. Tak z tymi monkeyami będzie. Kurde, gnoje, paskudą dzisiaj mnie okradać tutaj. Co, już możesz iść tam? Połamane skrzydła. Jaki soundtrack. To to jest druga, druga część tego? Hugokopter jest. Ciekawe jak długo tu jeszcze... No mam nadzieję, że nie za długo. W kokpicie może znajdzie się radio. Czekaj, pokaż. Szukaj, weź tego, szukaj radia, gościu. Dobra, znalazł coś. To ja się czuję, jakby to jest jakiś point and click. Tu jest mapa nawet. Kurde. Połamane skrzydła. A, to tak. A jak mogę je używać? Żeby się przenosić? Czekaj, bo ja tam muszę wrócić. Jak tą mapę wyjąć? Dobra, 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 dobra. Jak wyjąć tą mapę? Jak to kliknąć? No może pracę znajdziemy? Ale szczerze to nie wiem, jak tą mapę wybrano. No nieważne. Co tu jest? O, ale są ten jakieś tutaj... A czekaj, jest do zrąbania dużo rzeczy. No ale to sobie porąbiemy, bo to są te. Fajnie, że tak szybko mu tu... O, tu jest, dobra. Że tak szybko mu nie schodzą te tutaj potrzeby. Dobra, idziemy dalej. To jest jakieś miasto? Miasto timijskie. Jest nawet chyba jakaś cudscenka.
O, są monkeysy. Dobrze, mamy tą maczetę. Wyjaśnimy porachunki. A może to jest, kurde, los przygotował coś takiego, że Mirek spotka swoich przodków na przykład. I to są Mirasy takie parę dziesiąt czy setki tysięcy lat wcześniej. Miras chce im podpierdolić to. Cze, weź to, kopnij, kopa może sprzedaj, kopa sprzedaj w to. <laughs> Pokaż, czekaj. Ale co ty się srasz, ty? Czekaj, Mirek, weź maczetę wyjmij. Kopa mu wal, ty. Miras Majtaj. Dobrze, dusisz go. Pokaż mu dominację genetyczną. Kop normalnie. Gnoju jebany. Nie, nie masz grania tu w tym pokoju, ty. <laughs> Ja. Na dziosło mu wali. Dawaj plombiarza mu. No dobra już, Miras, starczy. Kto wygrał? Ty wygrałeś, czy kto wygrałeś? Pompę dostałeś? O co tu chodzi? Weź to, weź to po prostu. Dobra, to nie możesz z maczety go. Dobra, bo ty jeszcze padniesz. To jaka jest inna? Aha, bo musisz, dobra, banany. Dobra, i teraz możesz dać, daj mu banana. Dobra, Mirek, już się uspokój. Weź mu daj banana. Myślę, że na razie dam sobie spokój z walką, ale nie masz z nimi walczyć. A, musisz iść spać. Kurde. A, wróć do domu. Dobra, Mirek pójdzie spać, a jutro wróci, wróci na misję. No to nie jest nasz dom. Ale nie jest nasz dom.